Wszyscy obserwujemy telewizję, oglądamy wiadomości i trafiają do nas często złe, krytyczne wiadomości, informacje i takie lubimy. Były badania i nawet były próby wprowadzania wiadomości, które tylko mówią o rzeczach pozytywnych, tylko badania te wskazały, że nikt tego nie chce oglądać. Pozytywna informacja po prostu się nie sprzedaje. Można wtrącić, że w zoo we Wrocławiu urodził się lew, tygrys czy jakaś panda i to taka wstawka jest ok, ale jeżeli by były same pozytywne wiadomości, to nikt po prostu tego nie ogląda. Sprzedają się krytyczne, złe informacje, plotki, ponieważ to jest wrodzone, jest wkomponowane, wbudowane w nasz mózg, że my po prostu przystosowawczo poszukujemy zagrożeń po to, żeby reagować na nie. To było kiedyś nam potrzebne po to, żeby przetrwać, a dzisiaj jest możliwością i szansą wiadomości ludzi, pieniędzy do zarabiania. Dlatego jeżeli spadnie jeden czy drugi dron, to jest to pokazywane w każdym możliwy sposób, na każdych mediach, bo jest to zagrożenie, a my do zagrożeń przygotowujemy się, chcemy jak najlepiej i całym sobą to przeżywamy i jest to dobry materiał do tego, żeby zarobić, więc obserwujmy wiadomości, szukajmy ważnych dla nas rzeczy, ale miejmy też na uwadze, że takie informacje się sprzedają, więc oni będą chcieli, żebyśmy to oglądali i będą w ten sposób zarabiać na czasie antenowym. Miejmy trochę zdrowego rozsądku i oglądajmy to naprawdę rozsądnie, nie roztrzęsując, nie denerwując się, nie pakując się do wyjazdu, ale zdroworozsądkowo patrząc na to.